Ciche serce na każdy dzień. Panie Jezu, po swoim zmartwychwstaniu pozdrowiłeś apostołów słowami: pokój wam. Twój pokój nie oznacza świętego spokoju, bezczynności. Twój pokój nie zaczyna się od pacyfikacji siłą. Twój pokój staje się w człowieku, który w sobie odniósł zwycięstwo nad złem. Idź i odtąd już nie grzesz. I właśnie dlatego pokój i pojednanie w sercu Jezusa występują razem, ponieważ nie ma pokoju bez przebaczenia i zgody, bez miłości, która jest silniejsza od uprzedzeń i doznanych krzywd. Nie ma i nie będzie pokoju bez i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.